Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Świetnie! Zaraz wyruszamy na zimową akcję na Słonecznej Wyspie.
Śnieg? Na tropikalnej wyspie?
Tak. Pan Porter i Alex utknęli w górach pod śniegiem. Musimy ich znaleźć i sprowadzić na dół. Robopsie, załaduj śnieżny pojazd i leć nad Słoneczną Wyspę.
Fajne buty na śnieg, dziadku! To w co się pobawimy?
Pobawimy się w wędrówkę na plażę. Tam jest dużo miejsca. Psi Patrol tam nas zauważy.
Dobrze! Ja pierwszy! Ła! Spójrz, dziadku, jadę na nartach!
Ostrożnie, Alex! O! O! Na razie, krokodylu! Alex, musimy zwolnić!
Chyba nie umiem, ale jest fajnie!
O, przed nami urwisko!
Załóż gogle! Ryder, widzę, jak porterowie zjeżdżają z góry! Ale wygląda na to, że zaraz spadną z urwiska!
Everest, pojedź na dół urwiska i zrób ze śniegu wielką poduszkę. Szybko!
Już jadę! Miękkie lądowanie w samą porę! Alex, panie Porter, nic wam nie jest? Ale jazda! Zrobimy to jeszcze raz? Jedźmy do patrolotu, gdzie się ogrzejecie. To był najlepszy zimowy obóz na świecie!
Bardzo wam dziękujemy, Psi Patrolu.
Nie ma sprawy, bo gdy nagle spada śnieg, wołajcie o pomoc! Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Dzięki, że przybiegłyście tak szybko. Chickaletta utknęła w środku wielkiego zegara. Zegar ześlizguje się z góry i gonią go kule śniegu. Everest, zjedź szybko z góry i użyj liny, by zatrzymać zegar. I Rocky, weź narzędzia i uwolnij Chickalettę z zegara, nie niszcząc go. To pamiątka rodzinna Jake'a.
Zielone znaczy jedź!
Ryder, obserwujemy zegar, ale on potwornie pędzi. Ta jazda musi być straszna, nawet dla takiego bohatera jak nasza Chickaletta.
Te kule śniegu są coraz szybsze. Zaraz rozbiją zegar.
Nie pozwolimy na to.
Ryder, wskazówka zbliża się do 12. Drzwi zaraz się otworzą.
Rocky, gdy otworzą się drzwiczki, spróbuj złapać Chickalettę chwytakiem.
Chwytak! Ła!
Och! Aha, tak, ale te kule i tak uderzą w zegar.
Nie, jeśli sprawimy, że najpierw się zderzą. Everest, popchnij lewą, Rocky prawą. Tak, udało się! Jeśli pokonamy te muldy, to złapiemy zegar.
Ryder, zrobię to szybciej ze snowboardu. Au, lina! Uff, było blisko.
Wspaniała robota. Rocky, przykręcisz wskazówkę i ustawisz ją na 12?
Dobrze. Teraz wypuśćmy Cicalettę. Już czas, żebyś wyszła z zegara, Cicaletto.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon. Dobrze wam idzie, pieski. Zmieniacie tę działkę w miłe miejsce. Może będzie tu park.
Super! Te ptaszki znalazły tu swój dom.
Witam, pani Marjorie, co słychać?
W moim ogródku pojawiły się dziwne dziury, Ryder. Przejść się nie da, żeby w jakąś nie wpaść, co właśnie przytrafiło się Maynardowi.
Już jedziemy, pani Marjorie.
Cieszę się, że was widzę, patrolu.
A gdzie Maynard?
Przy tamtym drzewie.
O, to drzewo zaraz go przygniecie! Rocky, wyciągnij go, szybko!
Hej, Maynard, podać ci chwytak? Proszę się złapać deski.
Już umiem! Juhu!
Sky, uprząż dla Rabla!
Rozumiem, Ryder. Jesteś tam jeszcze?
Ja jestem, ale nie wiem, co z tym domem. Trzyma się tylko na tej cienkiej podporze.
Ale Ryder, jak ja mam mieszkać w takim ruchomym domu?
Przesuniemy go!
Gdzie?
Mam dobre miejsce! To tam, gdzie sprzątaliśmy.
O, obiecująco brzmi.
Podnosimy, robopsie! Robopsie, wyruszamy! Powoli, powoli, ostrożnie! Opuszczaj, robopsie!
Udało się, pieski! Udało się!
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
A kiedy skończymy dmuchać balony, będziemy gotowi na ucztę! Co? Kto to porozrzucał?
Spójrz tam, ciociu! Latający indyk!
Co? Pora zadzwonić po Psi Patrol.
Witam, pani burmistrz.
Ryder, Chickaletta jest taka smutna. Nasz indyk właśnie odleciał.
Odleciał? Widzę go, a także coś jeszcze. To jeden z kociaków Humdingera. Już jedziemy. Nie ma takiego indyka, którego nie dogonimy.
Ryder, już zbliżam się do indyka.
Świetnie, jesteśmy tuż za tobą.
Ryder, na spodzie indyka dostrzegłam jakiś zaczep. Mogę zaczepić tam hak i ściągnąć go na ziemię.
Dobrze, najpierw uratujemy kociaka, a potem indyka. Chase, rozłóż sieć!
Wow, wow, sieć! Ryder, spójrz!
Jeszcze nie zaczynaj, Sky! Kociaków jest więcej!
Teraz musimy złapać indyka. Hak! Mam go!
Nieźle, Sky!
Dobra, lecimy, bo spóźnimy się na ucztę.
Ryder, chcę ci podziękować za ocalenie kociaków.
Nie ma sprawy, bo gdy odlatujecie w wielkim indyku, wołajcie o pomoc! Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!
Witamy serdecznie na regatach Zatoki Przygód. Zwycięzca dostanie piękny puchar. Na miejsca, gotowi, start!
Wiatr się wzmaga. Może nawet za bardzo.
Uwaga!
Dobra, od razu dużo lepiej!
Trzymaj się, Chickaletto!
Płynę! Tak!
Ten dziwny wiatr pojawił się nie wiadomo skąd. Co tu się w ogóle dzieje?
Pomocy!
Ło, musimy im pomóc. Nie ma takiego wiatru, którego nie pokonamy.
Zumo! Cieszę się, że cię widzę. Cześć, Katie. Wytrzymaj chwilę, zaraz cię uwolnię. Ruff, ruff, koło!
Dzięki, Zumo!
Psi Patrol! Jak dobrze, że jesteście!
Witam panią, zaraz wam pomożemy.
Proszę się trzymać, pani burmistrz!
Ryder, Rocky, dzięki, że uratowaliście mnie i moją małą kurkę!
Spójrz na mnie! Surfuję po dachu!
Super! Czekaj! Czekaj! Teraz!
A! A!
O nie!
O!
Mam cię!
Uff! Świetnie!
Niezłe manewry, Sky!
To najdziwniejszy wiatr, jaki w życiu widziałem.
Ciekawe, skąd on się bierze. Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.